Poradnik youtubera, problemy zawodowe Zetek oraz koniec pewnej epoki. Witajcie! Ho, ho, ho! Świąteczne wydanie Nikczemnika. Dzisiaj będzie na spokojnie, rodzinnie, świątecznie, trochę nostalgicznie, trochę rakowo, czyli to, co lubicie. Zapraszam! Zacznijmy od poradnika youtubera, bo ten temat mnie w ostatnim czasie niezwykle rozbawił. Otóż Friz wypuścił w sieć swój mega turbo YouTube'owy poradnik, dzięki któremu możecie stać się numerem jeden na polskim YouTubie. Podstawowy pakiet kosztuje prawie tysiaka i za to dostajecie... no właśnie. Co? To sprawdził między innymi kanał Nie Wiem, ale się dowiem, który zgrabnie zrecenzował cały kurs, który jest, delikatnie mówiąc, wydmuszką w ładnym opakowaniu. Żeby było zabawniej, Rezi odniósł się do tego w komentarzu, w którym zaorał samego siebie, bo w dużym skrócie mówi, że recenzować można, krytykować też, pewnie, tylko czemu tak mocno i negatywnie, skoro włożyłem w to tyle pracy? Mm. Rezi, powiedzenie, że o kimś mówi się dobrze albo wcale, odnosi się tylko do osób martwych, także sorry, ale krytyka spotyka nawet największych. Swoją drogą, Rezi chwali się piętnastoletnim doświadczeniem na YouTubie, co podkreśla w reklamie kursu, a ja tu jestem od dwudziestu lat i też wam oferuję kurs za darmo. Właśnie teraz, proszę bardzo, pięć zasad sukcesu na YouTubie. Lecimy. Zasada pierwsza. Miej prawdziwą pracę, bo skończysz na ulicy. YouTube może być fajnym źródełkiem dochodu, ale powinien zawsze być planem B, który może kiedyś przy odrobinie szczęścia i talentu stanie się główną robotą. Ale tylko frajer wchodzi w ten biznes, licząc na natychmiastowy sukces. Zasada druga. Jeżeli fascynują cię cyferki, liczby, statystyki, lajki, suby i wyświetlenia, kochasz przeglądać analitykę i jest to dla ciebie wyznacznik sukcesu, to przygotuj się na liczne problemy psychiczne już po kilku miesiącach pracy. O depresji nawet nie mówiąc, bo to wchodzi w pakiecie z fascynacją lajkami. Zasada trzecia. Jakość ma znaczenie, ale jeżeli masz nudną mordę i nic ciekawego do powiedzenia, to nawet kręcenie się w osiem ka nie pomoże. Zasada czwarta. Nie bierz narkotyków, bo skończysz jak sam wiesz kto. I zasada piąta. Najłatwiejsza ze wszystkich, ale wielu twórców wciąż ma z nią problemy. Nie molestuj dzieci. Po prostu. Tylko tyle i aż tyle. Także proszę bardzo, dwadzieścia lat doświadczenia zamkniętych w pięciu prostych poradach. Powodzenia! Dobra, a co tam słychać u młodszego pokolenia? Otóż nie za fajnie mają, bo jak się okazuje sześćdziesiąt procent firm, które zatrudniło osoby z pokolenia Z, już zdążyło je zwolnić. Główne przyczyny to brak motywacji, profesjonalizmu i umiejętności organizacyjnych, a także trudności w komunikacji i przyjmowaniu feedbacku. No proszę, a przecież to oni mieli zmieniać rynek i dyktować teraz warunki. Czyżby codzienne pożeranie TikToka nie dało odpowiednich social skillów do utrzymania najzwyklejszej pracy w korpo?
Hmm... Czyli jednak trzeba pracować tak jak poprzednie pokolenia. Oh boy, oh boy, ale się porobiło, no. Teraz smutna informacja. Otóż po stu latach nastąpił koniec pewnej pięknej epoki, którą pewnie wspominają już tylko najwięksi boomerzy, tacy jak ja. Otóż zamknął się ostatni w Polsce kiosk ruchu. Kiedyś te cudowne budy były miejscem codziennych pielgrzymek dzieciaków po komiksy czy gumy do żucia albo bilety. Zaopatrywały też naszych dziadków czy rodziców w świerszczyki, ratowały, gdy zabrakło zeszytu do szkoły albo długopisu i można było sobie kupić dezodoranty Bonda na przykład. Pamiętacie? A kurwa, kiedyś to było, no ale szkoda. Ciekawe, gdzie pani z kiosku chodziła na siku, no i teraz się już nigdy nie dowiem. Jeżeli lubicie na święta przygotowywać słodkie wypieki, to pamiętajcie, by poćwiczyć umiejętności plastyczne, bo efekt końcowy może być nieco inny od zamierzonego. No chyba że tak miało być. W sumie czemu nie?
Ma, choinka ma, tak śliczne ma z gałązki. Choinko ma, choinko ma.
Na Śląsku, moi drodzy, bez zmian. W Katowicach jakiś pijany typ wspiął się na choinkę przed dworcem i nie chciał zejść. Przyjechała policja i nawet negocjatorzy, którzy przez kilka godzin namawiali typa do zejścia. Swoją drogą to musi być niezła bomba, że z jednej strony zdołał wejść na tą choinkę, a z drugiej strony przez kilka godzin nie wytrzeźwiał na tyle, żeby pójść po rozum do głowy. No chyba że pił, będąc na choince. Sprytne. A teraz taka mała ciekawostka z mojego podwórka. Jeżeli śledzicie moje social media, mowa tutaj o Facebooku, czyli fanpage'u Dakanna, to z pewnością zauważyliście w ostatnich tygodniach duży wzrost aktywności, głównie za sprawą boomerskich czy wręcz dziaderskich memów. Wielu z was komentowała, że zaczynam wrzucać posty niczym wujek z wesela, no i częściowo macie rację, ale już tłumaczę, skąd to się bierze. Otóż Facebook jakiś czas temu wprowadził nową wersję zarabiania dla twórców w formie tak zwanych bonusów za aktywność. Innymi słowy, Face płaci wam za to, że wrzucacie coś na profil. Cokolwiek. Zdjęcia, mema czy informację, że coś ugotowaliście na obiad. Jeżeli taki post pójdzie zasięgowo, to przełoży się to na dolary. Jak duże? Już wam pokazuję na swoim przykładzie. Otóż przez ostatnie dwadzieścia osiem dni zrobiłem prawie pięć milionów zasięgu za pomocą memów, które przełożyły się na dwieście pięćdziesiąt dolarów, czyli około tysiąc złotych, a miesiąc się jeszcze nie skończył. Mam nadzieję, że teraz zrozumiecie, skąd taka aktywność, no ale po dekadzie prowadzenia tego ścieku na fejsie w końcu mam możliwość zarobienia na nim i to w najgłupszy możliwy sposób, bo większość memów planuję z samego rana podczas siedzenia na kiblu, a potem tylko liczę hajs. Pejsy same się kręcą. Jeżeli czasami wystawiacie coś na śmieciarka jedzie, to warto przed oddaniem upewnić się, że dokładnie przeszukaliście daną rzecz, bo czasami można tam znaleźć coś ciekawego.
Okay, so I got this couch for free, and before I sell it, I want to check all the cushions and see if it has anything valuable. Oh, someone's having a really bad day. See if there's anything fun I can find in it, anything treasure related, just for the sake of it. I know that people drop stuff in their couch all the time. No way. Okay, that's awesome.
Będziecie mi to wypominać, co? Przepraszam, musiałem. Przegląd piosenki YouTube'owej. A dzisiaj mamy wspaniały, cudowny, niezwykły talent wokalny pewnej pani, której nazwiska nie znam, ale na pewno niebawem będzie o niej głośno. Kilka niedociągnięć jest, no ale wiecie, kiedyś mandarynę też krytykowano, więc kto wie?
Wciąż głupie twe bariery zmieniają życia bieg! Płynie w nas gorąca krew, wścieka się jak lew. Płynie w nas gorąca krew, wścieka się jak lew.
Z moich ostatnich internetowych odkryć warto tutaj zareklamować bardzo ciekawą personę, niejakiego patoprzewodnika, który nagrywa materiały wychodzące daleko poza ludzkie zmysły. Przekonajcie się sami.
To jest hardcore dla Piotrka Solenizanta. Gumowe kut... pojechały na wczasy.
Jest na kanale jeszcze jeden filmik, bardzo ciekawy, gdzie główne skrzypce grają kije baseballowe i dildosy, ale no nie mam odwagi na żółtego dolara, żeby tutaj go pokazywać, ale zachęcam was do szukania samemu. Naprawdę warto. Tak samo jak zachęcam was do dołączania do naszej grupy na fejsie Nikczemnicy, z której wziąłem część dzisiejszych materiałów, bo tak naprawdę to głównie wy tworzycie ten program, także zachęcam, warto. Chyba. Na koniec mam dla was jeszcze babę, która drze się w autobusie na współpasażerów po angielsku, gdy nagle następuje twist.
Crime committed by the driver of the bus one hundred eleven and the Polish bandit criminals who have assaulted me at the exit of that bus on Ordynacka Street. You are a criminal bunch of Polish people. You don't understand culture. You have no upbringing and no conduct in human rights. You have to get your own criminality.
Niech się pani przestanie wydzierać w autobusie.
Ale to nie jest, proszę pani, wydzieranie się. Mnie tutaj ktoś nie pozwolił wyjść, ponieważ porwał mnie. Jak niesamowity polski skurwysyński złodziej. Ja teraz dzwonię na policję. This is a Polish police criminal assault again in the bus one hundred eleven. Wy ludzie jesteście niesamowitymi, perfidnymi bandytami. Jeżeli chodzi o polską policję, jest to kraj dyktatory, to są niesamowici bandyci.
A co pani tu robi? Niech pani wyjedzie stąd.
Nie, to pani wyjdzie stąd. Policyjnie.
No i tak, moi drodzy, życzę wam wszystkiego dobrego na te święta. Odpoczywajcie, wyłączcie telefony, TikToki, rolki, cały ten syf. Przytulcie się, jeżeli macie do kogoś, albo otwórzcie sobie dobrą butelkę i obejrzyjcie serial, który na przykład odkładacie od roku, albo książkę. Innymi słowy, relaks i wypoczynek z daleka od tego całego syfu, który mamy na co dzień. Tego właśnie wam życzę. Ja uciekam i do zobaczenia. Ciao.
Gdy
Baba po angielsku wyzywać się może. Wtedy nawet poradnik youtubera nie pomoże. Wesołych świąt, nikczemnicy!